Hej, cześć, siemanka, dzisiaj wam pokażę, jak zbagować gierkę Farminga 22 tak dokładnie. Stosuje się tutaj bardzo łatwy, tak dokładnie skrypt. Nie skrypt, tylko trik nie skrypt. Czyli bierzecie sobie w budowaniu, jak tutaj macie wyrównanie terenu najpierw. Wyrównacie sobie cały teren. Tutaj dookoła. Ok, jak to macie zrobione, przewieźcie sobie kamerę i robicie taką jakby wyskocznię. O, coś takiego, żeby wam poleciał. Teraz się ustawiacie samochodem. I tutaj mam taki mod wgrany. Zapiszę jeszcze sobie gierkę. I to jest mod na samochód Sheriff Land Rover Range Rover Evoque Coupe. No i jak macie jakiś szybki samochód, to można właśnie tak to wykombinować. Tak więc no, możecie się rozpędzić tutaj i można sobie polecieć. O, prawie doleciałem tam, gdzie chciałem. Byłem bardzo blisko. No i tutaj teraz wyskoczę i też zobaczycie, co to auto potrafi. Dobra. Dobra. I ważne jest to, żeby był asfalt, żeby przyczepność mieć jak najlepszą. Stajcie się pod koniec. No i jedziecie. I możecie sobie tak skakać cały czas. 200, 230, no. Pobiję rekordu. O, i tak można skakać w kółko. No, to się nie uda, jeszcze trzeba dobrze wyskoczyć. Dobra, tak więc sobie teraz to zrobię. Na szybciutko. Jeszcze raz tutaj powiększam, bierzemy sobie stąd teren. Wyrównujemy tutaj gdzieś tak dotąd. Staramy się, żeby tutaj ta ulica była mniej więcej też tak samo. Czyli mniej więcej wyrównujemy tak do niej, do tej ulicy. Tutaj też się staramy wyrównać do tej ulicy. Najlepiej jest to zrobić w ten sposób. Od ulicy i tam jak najszybciej bierzecie, dobra, i coś takiego. Tutaj jeszcze wyrównujecie. Lekka hopka i powinniście tu jakoś wlecieć, no nie?
Dobra, powinno się udać. A jak się nie uda, to zawsze można to zrobić troszkę inaczej. No tutaj tak się rozpędzacie do tych 80. On wam ma wyskoczyć. A jak on wam dobrze wyskoczy, to on wyląduje na przednie koła. A właśnie chcę, żeby na przednie koła wylądował. To się nie udało, więc robimy rozpęd o taki. Teraz patrzcie, jakie cuda mogą się dziać w farmingu. Po raz drugi. Możecie sobie tak po prostu polecieć. No i prawie dolecicie. Tutaj żadna filozofia. To tyle z mojej strony. Cześć.